Taki jest cykl kształcenia. Jednych żegnamy, kolejnych witamy w murach akademickich liceów ogólnokształcących. Dla nas to jest szansa na spotkanie kolejnych młodych, zdolnych ludzi, którzy są zainteresowani nauką, którzy chcą rozwijać swoje pasje, którzy wybrali Akademickie Liceum Ogólnokształcące, dlatego że jest to inna, nowa, ciekawa forma kształcenia i rozwijania swoich własnych zainteresowań.
Sukces to przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. I tego należy życzyć młodzieży, żeby nie tracili entuzjazmu, bo często jest tak, że za pierwszym razem coś nie wychodzi, za drugim. Ja to porównuję to tak jak nawet do najlepszego zawodnika piłkarskiego, który jak posiedzi trochę na ławce rezerwowych, to często lepiej gra.
Jesteśmy w nowej siedzibie. Otóż y, przez cztery pierwsze lata y, naszą siedzibą był y, kampus rybnicki, y, budynek przy ulicy Rudzkiej trzynaście, ale szkoła się rozwija. Szkoła się rozwija, jest coraz więcej oddziałów, coraz więcej uczniów, potrzebujemy przestrzeni i dzięki Politechnice Śląskiej udało nam się dokonać przeprowadzki właśnie do tego budynku, w którym w tej chwili jesteśmy, czyli do budynku Centrum Kształcenia Ustawicznego przy ulicy Kościuszki w Rybniku. Przede wszystkim, moi Państwo, chcemy doskonale przygotować naszą młodzież do matury. Dwie, dwa egzaminy maturalne są już za nami z bardzo dobrymi wynikami, ze stuprocentową zdawalnością i na pewno jest to rzecz, którą będziemy chcieli kontynuować w kolejnych latach.
Szkoła powstała pięć lat temu, więc dzisiaj dokładnie obchodzimy piątą rocznicę powstania szkoły, czyli to piąta inauguracja roku szkolnego w Liceum Akademickim, więc tak naprawdę to my dzisiaj rozpoczynamy piąty rok celebrowania właśnie tego piątego roku działa-, działalności. Po raz pierwszy będziemy mieć cztery klasy licealne, w każdej po dwie klasy, w każdej klasie po około dwadzieścia sześć osób. Tak więc a mamy już pełną szkołę, mniej więcej dwieście osób w tej chwili będzie się u nas uczyło. Bardzo się z tego cieszę, że około siedemdziesiąt procent naszych maturzystów a za chwilę w październiku podejmie studia na Politechnice Śląskiej. Żeby to przełożyć na konkretne wydziały, sześć osób podejmie studia na Wydziale Architektury, pięcioro będzie studiowało informatykę, pozostałe osoby to Wydział Mechaniczny, Technologiczny, górnictwa, inżynierii, bezpieczeństwa i automatyki przemysłowej, ochrona środowiska i energetyka, Wydział Chemiczny, więc wszędzie ci nasi, nasi uczniowie gdzieś są.
Mam zamiar wybrać się na architekturę w przyszłości. Chcę pójść na studia z tego kierunku i zostać architektem. I myślę, że ta szkoła w Gliwicach jest najlepszym wyborem ze względu na to, że mamy tutaj lekcje rysunku oraz historii sztuki. I myślę, że to jest najlepszy wybór. Będę miała takie dodatkowe lekcje, które no, przydadzą mi się na pewno w przyszłości.
Moim wielkim marzeniem jest zostanie w przyszłości fizykiem. I czuję, że ta szkoła, ta klasa może mi dać dobre podstawy do tego, żeby badać nasz świat naukowo.
Liczymy na to, że oni wszyscy zostaną, bo Politechnika Śląska stwarza niesamowite możliwości kontynuowania tego, co rozpoczną w Akademickim Liceum Ogólnokształcącym. I chcemy, żeby to był taki jeden ciąg kształcenia zbudowany na rozwijaniu kreatywności, rozwijaniu własnych zainteresowań.